A ja jestem i ty, wy jesteście Jego dziećmi, jesteśmy Jego synami i córkami. I zobaczcie. A jeśli jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami. Dziedzicami Boga jesteśmy, rozumiecie? Tu może ktoś wam zabierze majątek, to czy tamto, mąż czy żona. Dzisiaj was kochają, jutro powiedzą, że nie, bo kochają bardziej pieniądze, mamonę albo drugiego człowieka. Ale Bóg mówi, że jesteś Jego dziedzicem. Dziedziczysz po Bogu, rozumiesz? Bracie, siostro. A ja wam powiem, to miłość jest największym darem. Miłość jest najważniejsza, nie posiadanie czegokolwiek. Miłość jest najważniejsza. Posiadanie miłości w sobie, tej wyższej miłości agape, tej bezwarunkowej miłości, jest ważniejsze od wszystkiego innego. Bracie, siostro. Uważam bowiem, i współdziedzicami Chrystusa, jeśli tylko z Nim cierpimy. Bracie, a czyż nie cierpimy? Cierpimy, udręki znosimy, złorzeczenia znosimy, poniewierają nas, wszelkie zło mówią, nienawidzą, odrzucają. Czasem głód, niebezpieczeństwo, jakąś nagość znosimy, tułamy się w kozich i różnych skórach z tkaniny tej plastikowej czy czegokolwiek. Ale uważam bowiem, że cierpienia teraźniejszego czasu nie są godne z tą przyszłą chwałą, która ma się objawić. Ja się pocieszam, wiecie co? Bo kiedyś się przejmowałem bardziej tymi różnymi cierpieniami, tymi troskami, a dzisiaj cokolwiek mnie spotka jeszcze w moim życiu, to mnie tylko przybliża bliżej do Jezusa Chrystusa. Bo co oni mogą zrobić? Zniszczyć mogą tylko moje ciało, ale mojego ducha nie zabiorą, rozumiecie? To już nie ma żadnego znaczenia. Ta śmierć jest tylko zyskiem. Stworzenie bowiem z gorliwym wypatrywaniem oczekuje objawienia synów Bożych, rozumiecie? Dlatego pragniesz objawienia synów Bożych. Nas wszystkich, córek, rozumiecie? Pragniemy tego, pragniemy tego pochwycenia, pragniemy tego spotkania z Jezusem Chrystusem, ale ja pragnę również tej manifestacji, tej oblubienicy, żeby ona się już teraz obudziła ze snu. Już dawno by to pochwycenie się stało, bracie, siostro. Gdyż stworzenie jest poddane marności, nie dobrowolnie, ale z powodu tego, który je poddał w nadziei, że i samo stworzenie będzie uwolnione z niewoli zniszczenia do chwalebnej wolności dzieci Bożych. Wiemy bowiem, że całe stworzenie jęczy razem i cierpi w bólach tych porodowych, bracie, siostro.
I tu rozpoznasz oblubienicę i głupią pannę. Głupia panna, ona kocha ten świat. Ona kocha wszystkie rzeczy tego świata. Ona chce żyć. Ona uwielbia to życie. Te rzeczy. Ona też może mieć dobre serce, wszystkie inne rzeczy. Nie zabieram tego. Bo w końcu to jest panna. <clears throat> Tak. Ale ty, oblubienico, jęczysz i tęsknisz i pragniesz <clears throat> Jezusa Chrystusa. Ty tęsknisz się z Nim spotkać. A nie tylko On, ale i my, którzy mamy pierwsze plony ducha. I my sami w sobie wzdychamy, oczekując usynowienia, odkupienia naszego ciała, bracie, siostry. Nadzieją bowiem jesteśmy zbawieni, a nadzieja, która się widzi, nie jest nadzieją, bo jakże ktoś może spodziewać się tego, co widzi? A jeśli się spodziewamy tego, czego nie widzimy, oczekujemy z cierpliwością. Podobnie i Duch dopomaga w naszej słabości. Nie wiemy bowiem, o co powinniśmy się modlić, jak trzeba, ale sam Duch wstawia się za nami w niewysłowionych westchnieniach, bracie, siostro. Ten to Duch bada serca, wie, jaki jest zamysł Ducha, ponieważ według woli Boga wstawia się za świętymi. A wiemy, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy miłują Boga, to jest tych, którzy są powołani według postanowienia Jego. Tych bowiem, posłuchajcie, to jest bardzo ważny fragment już na koniec. Tych bowiem, których On przedtem znał. To mówiłem w Efezjan, a tu jest też w Rzymian. Tych przeznaczył, aby się stali podobni do obrazu Syna. Rozumiecie? Ty musisz mieć charakter Jezusa Chrystusa, żeby On był pierworodny między wieloma braćmi. Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał. Jeśli jesteś powołany, to zostajesz przeznaczony do tego. A których powołał, tych też usprawiedliwił. Bracie, siostro, to nie jest tak, że jak ci Chrystus wybaczy, to... Bracie, siostro, jeśli ty naprawdę jesteś zbawiony, ty nie masz pragnienia grzeszyć. Wiem, że coś się może przytrafić. Wiem, że jest Boża łaska. Ale to nie jest łaska do wykorzystywania w grzechu. Ci wszyscy, którzy grzeszą co chwilę w różnych rzeczach, tam nie mają tego Ducha Bożego. Oni jeszcze tego nie przeżyli. Może przeżyją. A których usprawiedliwił, tych też uwielbił. Cóż więc na to powiemy, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Bracie, on nawet własnego ciała, syna nie oszczędził, ale wydał go za nas wszystkich. Jakże nie miałby z nami darować nam wszystkiego? Któż będzie oskarżał wybranych Bożych? Bracie, ja wierzę, że my nawet sądzeni nie będziemy, bo nas sądzi Słowo Boże. Tak, oblubienica nie będzie sądzona, to my sądzić będziemy aniołów Bożych.
Któż potępi? Chrystus jest tym, który umarł, więcej zmartwychwstał, który też jest po prawicy Boga i wstawia się za nami. Któż nas odłączy od miłości Chrystusowej? Czy utrapienie, czy ucisk, czy prześladowanie, głód, nagość, niebezpieczeństwo? Nie, bracia. Z powodu Ciebie przez cały dzień nas zabijają, uważają nas za owce przeznaczone na rzeź. Ale w tym wszystkim całkowicie zwyciężamy przez tego, który nas umiłował. Albowiem jestem tego pewien, że ani śmierć, widzicie? Ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani moce. Nic nie jest w stanie nas oddzielić od Boga, od Jezusa Chrystusa, rozumiecie? Nic. Nic nie odłączy cię od miłości Boga. Jeśli jesteś naprawdę Jego wybranym i masz tą, ty też to musisz wiedzieć i widzieć. Ale wtedy twoje życie potwierdza też te owoce, tą świętość. Bo jeśli ty mówisz, że jesteś wybrany, a kalasz się tym światem cały czas i tym grzechem, to przecież pójść pokutować, zastosować wszystko, co Słowo mówi i przyjąć prawdziwego Ducha Bożego. Bo na razie jesteś oszukany, jeśli tak wierzysz. Także muszę kończyć.